Przede wszystkim na dzień dzisiejszy skupiam się w tej chwili na przede wszystkim sprawdzeniu właśnie struktury obecnie funkcjonującej, organizacji pracy. Natomiast nie planuję jakichś istotnych, większych zmian, czy to personalnych, czy też samej zmiany struktury, tym bardziej, że niedawno mój poprzednik oczywiście takie zmiany dokonał. Dopiero czas, kiedy rozpoznam już wszystkie zagrożenia, rozpoznam tutaj specyfikę pracy, wtedy będę mógł jednoznacznie powiedzieć, czy wymaga to jeszcze jakichś zmian, żeby usprawnić organizację, czy też po prostu to, co jest w tej chwili, jest wystarczające.
Zdążył pan już w jakiś sposób obejrzeć Oleśnicę, powiat, czy jakieś, nie wiem, zakątki panu szczególnie się podobają w mieście?
To znaczy nie, powiem szczerze, że ponieważ pierwszy etap jednak skupiam się na spotkaniach z osobami, z którymi najczęściej będę współpracował, więc na razie skupiam się na tych spotkaniach, chociaż nie ukrywam, że wczoraj miałem przyjemność spotkania się z panem burmistrzem Sycowa i przy okazji tam z komendantem komisariatu trochę objechaliśmy tą miejscowość Syców. Oczywiście byłem również i w tamtejszym komisariacie. Oleśnicy za bardzo nie znam, poza tym jak drogami jeżdżę, żeby dojechać tutaj do pracy.
Jakieś pierwsze jeszcze takie na gorąco spostrzeżenia ma pan, jeżeli chodzi o to, co można byłoby ewentualnie poprawić w funkcjonowaniu jednostki, którą pan teraz zarządza?
Oczywiście, po tych kilku dniach bardziej widzę na razie skupić się na pewnych modyfikacjach raczej organizacji pracy wewnętrznej, która zakładam, że w perspektywie powinna przekładać się również na poprawę jakości pracy policjantów, tak? Czyli szeroko pojętych różnych komórek. No na pewno istotną rolą jest również sprzęt, czyli wiemy, jakie problemy powoli to jest sprzęt samochodowy, czyli radiowozy, ewentualnie inne narzędzia typu, tak jak się zawsze mówi, komputery czy drukarki. Więc to są rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę, no bo jeżeli policjanci nie będą mieli pewnych narzędzi, no to tym bardziej nie będą realizować swoich zadań. Czyli trzeba pamiętać, że no, rolą kierownika jednostki jest właśnie też szeroki wachlarz tych zadań takich administracyjno-logistycznych i on naprawdę zajmuje czasami więcej czasu niż zajmowanie się na co dzień tymi problemami bezpieczeństwa. No ale od tego mam zastępcę i całą kadrę kierowniczą, że to oni mają w pierwszej kolejności patrzeć i monitorować te zjawiska, które no, nurtują przede wszystkim mieszkańców.
Czego panu można życzyć na nowym stanowisku w Oleśnicy?
No, <laughs> ja myślę, że czy powodzenia. No ja myślę, że ponieważ nie jest to moja pierwsza jednostka, w którą będę mógł zarządzać, ja tylko bym liczył na początek trochę na wyrozumiałość. Ja sobie zdaję sprawę, że oczekiwania społeczne zawsze są duże, tym bardziej, że to jest duże miasto, duży powiat, więc wiadomo, że tych oczekiwań jest więcej. Ja ze swojej strony deklaruję, że mając na uwadze moje doświadczenie wieloletnie różnych jednostek, różnych specyfik, zakładam, że w miarę upływu czasu społeczeństwo będzie dostrzegać pewną zmianę jakości pracy i zakładam też podejścia policjantów do pewnych zadań. Ale proszę pamiętać, że to nie jest proces krótkofalowy i myślę, że mieszkańcy muszą się trochę uzbroić w cierpliwość, ale w miarę upływu czasu zakładam, że będzie to dostrzegalne. Podstawowe zadania się nie zmieniają. Moją rolą jest tak zarządzać jednostką, aby społeczeństwo było zadowolone z pracy policji, ale przede wszystkim po to, żeby ograniczać przestępczość i wzrastało poczucie bezpieczeństwa i myślę, że te priorytety nie zmienią się jeszcze przez wiele lat.
MojaOlesnica.pl.